Watykan z kardynałami przenieś się teraz na Maltę razem z tym palantem mistrzem maltańskim. Na Maltę się przenieś. Możesz na Maderę razem ze Strasburgiem. Należy przenieść na Maderę Strasburg. Komisję Wenecką również razem z Hanną Suchocką na Maderę. Taka wyspa jest jakaś portugalska. Na Madera. A Waszyngton to nie jest, co zrobicie, chyba do Toronto przeniesiecie. Mało tornado, to do Toronto. Watykan, Popę, Franciszek, jesteś zesłany z mistrzem maltańskim na Maltę. Wypierdalać po prostu z Rzymu.